Kto by się spodziewał, <laughs> że zimą może przyjść zima. Yy, no, troszeczkę nawet napadało. Widać po dachu żółtym. Strupka trochę nam obwiało, bo jako pierwszy stoi. No a jak zima, no to wiadomo. Trzeba nagrać cold starty tutaj. Ale się w tłumiki fajnie ponapychało śniegu. Z tej strony widocznie musiało wiać. No, także trzeba nagrać bezsensowny test cold startu oczywiście. Teraz pokazuję minus siedem. Nawet chrupie troszkę pod nogami. Ten śnieg puszysty, także, także o. No. Zapadane są ładnie. Zobaczymy, czy tutaj, czy i jak to nam zapali. Mamy dobre minus siedem stopni teraz pokazuje termometr. One stoją w zacienionym miejscu, słońce dopiero za nich wychodzi. Także zobaczymy zaraz, co tutaj nam i jak zagada. No, trupek to wstydu nie narobi. No, ma fajny rozrusznik, jeszcze oryginalny, ale bardzo ładnie kręci. I chodzi maszyna. To drzwi nie mogłem tu otworzyć, musiałem z drugiej strony. Przyjdzie słońce, to może puści. Nie da szans. O, jak ładnie śnieg odtaja. Ciekawe, czy płyny nie pozamarzały? Dobra, możemy gasić. Ja się nie chcę zamknąć nawet.
O, teraz się zamknął. No, zamknął. Będzie się dało przekręcić. Mhm. No już przekręciliśmy. Tu jest taki hebel. A drzwi się otworzą chociaż? Nic się nie otworzy. Troszeczkę damy ciepła i zobaczymy, co się stanie. Może pójdzie. Taki minus właśnie tego hebla, że on się lubi tutaj nam zamrozić po prostu i koniec. On już widać ma najlepsze lata za sobą w ogóle. No ale jeszcze działa to. O, o, będzie coś z tego. Ruszył się. Troszkę go podgrzejemy. Trochę w takim lipnym miejscu to zrobiłem. Nie pomyślałem, że przyjdzie jeszcze zima. O, mamy wrąt. Teraz, żeby tylko wejść do środka. Były starego typu klamki, to zamek był w środku i nie było tam, że coś nie szło otworzyć. A tutaj no niestety, by nie zniszczyć za mocno plasticzku. O, dobra, już wejdziemy. Także nie żebym go chciał szybciej odpalać. Zresztą widać jest tutaj zaślepka i tu. Idę ustawić kamerę i odpalamy. No, a teraz zobaczymy, co żółty pokaże.
O. Właśnie to jest żółtym dziwne. Chodzi dość brzydko, ale pali bardzo ładnie. Moc ma. No, ale kiedyś trzeba będzie to zrobić, ale ten również odpalił. Ostrówkę nie będziemy odpalać, bo tam pompa wtryskowa jest inna założona i ma za szybki zapłon, on nawet jak jest ciepło, ciężko pali, on się długo kręci. Ale o, żółtek też odpalił. Nawet na siedzenie jakoś śnieg zawiało, ale też żyje. Tutaj również raczej nie zamarzł płyn, bo pompa wody się kręci. Jakby się nie kręciła. Także jest dobrze. Nawet śnieg nie chce spać maski. Coś tam krąży. O. Dobra, gasimy. Także sprzęty nie zawiodły. Jest dobrze, ale jest straszny mróz, palce zamarzają. Jednak muszę odpalić koparkę, ale pomyślałem i dołączymy jej tego boosterka i zobaczymy tutaj, jak to zapalić, bo muszę właśnie przestawić. Wszędzie sam śnieg. Nawet nie da się dobrze wejść. O. Teraz już mróz jest mniejszy. Także nie siedem, ale nie chcę mi się patrzeć zbytnio. Podłączymy. O, tutaj podpięte. Węży pełno, nie wiadomo na co, komu. Także chwila prawdy.
Jakoś tam odpaliła, szału nie było, tak jak się spodziewałem. Bez tego urządzonka to było widać, kiedy wolniej kręcił szybciej, ale załapała. Słychać nawet jak twardo chodzi, to jest zapłon za wczesny, bo w pompie jest liche sprzęgiełko i nie idzie go ustawić, jest albo za późno, albo za wczesny. Trzeba będzie się tym kiedyś zająć. Tutaj widać nawet, że pompa o jest innego koloru. Jest po prostu inna i, i ma inne sprzęgiełko i nie szło ustawić tego. Ale jak już chodzi, to chodzi. Nawet zbytnio nie kopci.